No ale dobra, robię, robię sobie zdjęcie. I generuję dźwięk. Samo.
Masz chłopaka? Chcesz być moją dziewczyną? Wyślij swoją c***ę.
Kurwa mać, to A I jest straszne.
Jak się będą nazywać moje fanki?
Nieuczesanej i Diablesa. To będzie pewnie ładna muzyczka.
On zajęty, ni chuja go nie ruszać, bo was zaje...
Ej, yy, ten, bo też napisał ziomek, pozdro dla streamera neex. Yy, nigdy nie widziałem jego twarzy od frontu, bo on za...
Tak,
zawsze, tak, zawsze z profilu.
Neex znałem się jakby mały.
No, to jest kontent, nie? Że z profilu, nie? Kurwa, debilu.
Dobrze mu zamknął mordę.
A twój, a twój stary tuszol z tobą nie odtwarzał tego filmu z karpiem, taki, z takim, takim wędkarzem i z karpiem?
Przecież to on był.
I teraz ja z nim.
What if instead of Cristiano Ronaldo, my name was Cristiano Niganaldo? And instead of
Cristiano Niganaldo? Nie znam takiego piłkarza.
A kropelki.
Już wiem, z kim k***a piszesz, k***a. Zdradzasz mnie, k***a. Z moim kolegą piszesz jakby co.
Dobra, to A I jest straszne. Złapała mnie.
My na, byliśmy na chemii, chłopie, i był w szkole dzień, kurwa, dzień yy, ludzi, dzień ludzi, <laughs> dzień ludzi chorych na zespół Downa, co nie?
A pamiętasz jak, jak gruby...
Taki dzień w szkole, nie?
no. No.
I wszyscy mieli takie niebieskie serduszka jakby i wszystko było niebieskie i tak dalej, że był taki event, że się łączyliśmy po prostu z osobami chorymi. No i siedzimy na chemii i ta pani, wiesz, ma te serduszko i to wszystko i my do niego weź jej złóż życzenia, nie? A patrzymy, on wstaje i podchodzi, mówi: wszystkiego najlepszego, proszę pani, dzisiaj pani dzień, coś tam, a my człowieku, i ona tak, słucham? Wkur... Ona mówi, wyjdź! Wyjdź! Przejebane miał tak, wyszła za nim, chłopie, taki o***l było słychać przez drzwi.
Rap, siedzę z Merghanim na fotelu. Nextrela, ty jany. Tralala, działa, dobra. Co mam zaśpiewać?
Ona mi...
Ona mi dała, dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej. Dobrze? A ja chcę jeszcze więcej.
Największa gola, e, największa k***a gola. Już mi gola w głowie cały czas. A już bym go n***ał chętnie.
Cześć.
Nie, to fake, to fake raczej Trela.
Ja byłem lover boy. Teraz dzięki to przez ciebie staję się player.
Dobra, przejdź, bo
Z nami koniec.
Dobra, przejdź, bo przelecisz.
Okej, okej.
Dobra, kurwa, przejdź, bo przelecisz.
Brawo!
Ona mi dała, dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej, a ja chcę jeszcze więcej.
Ciało prawiczka masz we według Deichmana? No nic, co mam powiedzieć, życie. Ale nadgarstek bossa! Deichmann!
Jak z pistoletu na wodę le...
Deichmann! Twoja wypłata k***a z Prime'u!
Gościem specjalnym.
Witam, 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 moi drodzy.
Ja dole, ale mnie skręca.
No, powiem wam. Trochę kebabów pożarłem, by nie gadać. Dobra, słuchajcie, nie ma to dużej...
Lecz mam czasu, żeby znowu się pojednać. Ramię w ramię, nawzajem się wspierać. Rozdzielmy się, by żyć, żyjemy, by umierać. Aniele śmierci, proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny. Najlepsze są dla ciebie młode ofiary. Nigdy nic ci nie zrobiła. Traktujesz je jak psy. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku. Nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku.
It's picking tempo. Nice. G G. G G.
Nie, Dawid?
No nie.
Chowaj się, chowaj się! Ja spróbuję kostkę wyjechać, kurwa. Się uda.
Aha.
Oj, oj, oj.
Konie.
A, a panie omylny.
Pra, prawie!
Nożownik.
Jak będę się seplenił, to kurwa nie da się tego bez seplenienia zjebać ogólnie. Nie da się tego bez seplenienia zjebać. Porannym nie mogę spać, muszę grać na chata z kolegami, porolować ciuchami, rozprawić się z pekrami, trudny dzień, tibie czeka, czeka, mam na tibie narzeka, krzesło po lewej stronie, prawie czego tibie jesteś stronie. Chciałem zrozumieć piątego godziny, że oczy bolą, wyloguję się jak koledzy sposób, żeby się wykazać silną wolą. Level i skill, bij dziesięć godzin na kompie, to naprawdę nic, bo jestem zahartowany, nagrany.
Dać mnie? Kurwa, Bember wyjebał.
Zjebane w chuj.
Farmerzy, zamknij mordę. Twój stary to farmer, kukurydzy zbiera, debil.
Trzy flesza potrzebuję, fleszuję sam.
Trzymajcie się tam.
Nie mam, nie mam, bez flesza.
Jeszcze jeden. Walę mu no zooma, leży.
Fleszuję go.
Yes!
Jest! Jest! To koca? Jest!
Flashuję do lewej.
No.
O, ten flash się od fiuta odbił.
Nie ma go.
Nie ma.
Broj, broj, broj.
Ej, nie, bo się boję coś.
Ja pierdolę.
Czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, skłębione zasłony. Stanę wtedy na raz ze słońcem twarzą w twarz.
Two on B?
Maybe.
No, lower tunnel. Kurwa! pięć na dwa, kurwa!
I nawet...
<laughs> Ale widzisz, bo...
No i plery.
No na testa.
No na testa, zobacz.
No ale, no, no, ale... Dobra, nie, no dobra, no nie, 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 zasada jest zasada. A jaka, co to jest za zasada? Dawid. A! Nie, luz. Luz. Luz, luz.
Oj, mi wyjebało. Widziałeś? No. Ła!
Kasti k***a wiedzie.
Kładę, kładę, Pak na, paka na longa na kornerze.
Ja jestem C T.
Patrzę shorta. Dobra.
Saving. Tak czułem go, ale go k***a!
Wybrałem sam. Tak, zawsze genialny, idealny. Muszę być i muszę chcieć. Super luz i już setki bzdur, już to nie ja.
Poczekaj.
Coś pięknego.
Brawa!
Yo, słuchaj, ja, ta, ja iPhone, ale bez Face I D, nikt nie może do mnie na konto wbić. Wygram coś albo przegram nic, ona cieszy się, że ma za darmo drink.
Patrzcie, co mi Remo dał za głosówkę. Żebyście mieli snippet, kurwa, co to jest. Remo, gościu, który całe życie siedzi w muzie. Patrzcie to.
Banger i jesteś bardzo profesjonalnie zrealizowany. Aż po prostu z pięć leveli wyżej. Tak jak ciebie traktowałem.
Nie jestem w ogóle fetyszystą, ale stóp to już całkowitym nie jestem.
Nie masz fetyszu?
Także Stóp
Żadnego? A d nie lubisz lizać?
It's not so bad. My tea's gone cold, I wondering why. But out of bed at all, the morning rain clouds off my window, and I can't see it all. And even if I could, it'd all be great. But your picture on my wall.